Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako Missieq.
Hejka.
Witamy was w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy. No i co, pora chyba tutaj porońca odkazić, odporonić.
Odporonić. <laughs>
Mm, mam w bestiariuszu przeczytać na jego temat, co tutaj na niego działa. Olej na przeklętych i akcji. No dobra, dobra. Baron, wytrzeźwiałeś?
Jak? Gotowy jesteś?
Ta, idziemy, załatwmy to od razu.
Im szybciej to załatwimy, tym lepiej.
Musiałeś tylko czekać cały weekend.
A najlepiej dziś o północy.
Oh wow, midnight.
To poczekaj tu ze mną. Wyjdziemy przed północą i pokażę ci grób.
Już minęło kilka dni, a mordę dalej masz obitą.
Każ ludziom nie wychodzić z domu. Nakreślą pod drzwiami linię z soli.
Wziąć szpadel? Żeby mogiłę rozkopać?
Wiesz, przyda się później. Do rozkopania mogiły nie będzie potrzebny.
No, poroniec chyba sam sobie rozkopał mogiłę.
Myślisz?
Okej, chodźmy, chodźmy, ale się pogoda zrobiła jeszcze burzowa.
Jeszcze kawałek idź za mną.
Dawaj, prowadź, baronie.
Fajnie, tak klimatycznie, nie?
No, zaraz zobaczysz, co tam za bestia będzie chowana.
A daliście dziecku imię?
Co ty gadasz?
Nie, skąd?
Błąd. Imiona mają moc pieczętującą.
Tak?
Mm, będzie musiał jakieś wymyślić. O, proszę, woreczki. To sobie zlutujemy. Jakieś roślinki. No.
To tutaj.
A żeśmy tu miejscówkę wybrał w jakichś ruinach.
Piękne miejsce wybrałeś.
No.
Odpuść mi już. Przecież kurwa wiem, że źle zrobiłem.
Ty, zagoił mu się siniak pod okiem.
Przynajmniej tyle. Dół jest rozkopany i pusty.
<laughs> Boże, jakiś kwaśny deszcz uzdrawiają.
Co to znaczy?
Że poroniec wyszedł na żer.
Jak to wyszedł? Z siebie?
Z grobu.
Co?
Patrz!
Co to jest? Ja pier...
No, niezbyt piękne.
Jakim cudem on żyje?
Yy, dobra, zmieniamy go.
Weź go na ręce, szybko.
A co jak się rozsierdzi? Ani się obejrzymy i nas zagryzie.
Nie podnoś głosu, bo go rozjuszysz. Na razie jest spokojny.
O ja pierdolę, a jeśli się zaniepokoi?
Przegryzie ci tętnicę szyjną i wykrwawisz się, zanim zdążę ci pomóc. Mów, gdyby zaczął się wiercić, uspokoję go magią. Weź go na ręce, teraz.
Po co?
No, spróbujemy go odczynić. Zamienić go w kobułka.
Bogowie miłosierni.
Co to jest kobuk?
Dobry duch domu.
A to jest teraz zły duch?
To jest poroniec teraz.
Ale ma ząbki.
Ojej.
<laughs> Dużo mleczaków.
Wracamy do kasztelu.
Jak to? Z nim?
Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w kłobuka.
Ożeż kurwa!
Też bym tak zareagowała. <laughs> Autentycznie.
Dobra. Szybko sobie zlutujemy tutaj rzeczy. Możemy iść, panie baron.
Nie, to nie na moje nerwy. <laughs> Z tym językiem.
No.
Ja. Nie, dla mnie to jest jakiś absurd. <laughs> Autentycznie.
Nieźle sobie to wymyślili. Dawaj, baron, dawaj.
Dobrze, że ma długie ręce.
<laughs>
Jezus, ale to musiałem, muszę go ręce teraz boleć. Jezus, aż mnie zabolało.
Nie no, nie wygląda na ciężkiego.
Wygląda, jakby chciał go polizać tym językiem. Tak.
Trochę tak. Dobra.
O! Nie trzeba mi ci już pomóc?
Trzeba tu upiory pokonać teraz.
Głodne widma wyczuwają porońca.
Dobra, unik. A i tu dwa uniki na upiory potrzeba. Okej, kilka uników. Jeden, drugi.
Co jest przerażające?
Teraz można...
Co on chce tego porońca co wziąć do siebie?
Nie, nie, to jest po prostu element walki.
Aha, po prostu.
Bo jakby ten respi te duchy, można tak to nazwać chyba. Dobra, unik, unik. Jeden. O, kurde. Teraz mi się tu pojawiłeś. Zjemy sobie mięsko na pewno. Bij go.
No musisz chyba zrobić to.
O, ta, no muszę go bić, nie? Ale...
A nie możesz tej strefy zrobić wokół siebie?
Yy, mogę, ale coś mi to słabo działa na te upiory. Dobra, jeden. Dobra, dobity. Czy jaskółkę... Jeszcze? Okej, to teraz postawimy. Jeden, dwa... No, daleko byłem od ciebie, gościu, oszukujesz. Dobra. Gdzie ty jesteś? Poproszę tutaj Quena. Czemu tak daleko? No bądź człowiekiem, duchu. Jeszcze go trafić nie mogę.
No dawaj, no. Aaa.
Dobra. I teraz trzeba...
Ależ się wierci. Zaraz mi wypadnie.
O nie to!
Uspokój go jak.
I akcji jest kwadratem. Dobra.
Uspokoił się.
Uff, dobra. I idziemy sobie dalej teraz.
No powiem wam, że takiego dzieciaka to... <laughs>
Ale co chcesz z tym zrobić?
No, niegrzeczny kaszojad.
Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w kłobuka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę.
No mało sympatycznie. Okej, tu zaraz kolejna walka się szykuje.
No, tak to wygląda taki miły, no.
Daj spokój. Daj spokój.
Nie no, gorsze potwory się pojawiają.
No to się...
Zaraz ich więcej, musimy się śpieszyć.
Nie, <laughs> nie.
No to jazda!
Dobra.
Nie mam zamiaru czekać, aż nas zeżrą.
Jeden. Dwa. I bij go po plecach. No, jeszcze raz. Dobra.
Jeszcze jeden będzie?
Płyn.
Nie.
Jo, będzie ich tu sporo, wiesz.
Co ty gadasz?
Tutaj jeden musi... Dawaj tego. Kurde, no tamten tak mało ma. Dobra. Do końca.
Ja, ale to jest rzeź.
Pani pułapka.
Matko święta. Ja znaczy przez niego przechodzę. <laughs> Z tego barona.
O, to nie baron jest ważne.
No wiem, wiem, ty, ale tutaj to już dzieje się.
Dobra, tego, bo ma mało życia. Okej.
Yeah.
Kurde. Halo, pomocy. Rzućmy tutaj zaklęcie. I można tego tłuc do końca. Nie no, jeszcze miecz się psuje, no.
Coś masz problem z mieczem, no właśnie.
Dobra.
Stare flądry, co? <laughs>
Okej, udało się.
Znowu to samo. Wije się jak węgorz, nie utrzymam.
To akcji.
O, git.
Udało się. Przestał.
Czy ja mogę ten miecz naprawić jakoś teraz? Halo, czym się to naprawia?
Wcześniej chyba nie mogłeś.
Mm, mogłem, tylko czekaj, nie tym, a tym chyba można naprawić. To jest ten. Dobra, naprawione, okej. Wcześniej chyba
Wybrałeś imię?
Nie.
czekałem, żeby go wymienić.
No to wymyśl jakieś, to ważne.
A nie, zrobiłem to tylko przed odcinkiem.
To, to dziewczynka. Jaka Neczka chciałaby ją nazwać?
Skąd wiesz, dziewczynka?
<laughs> No, słuchaj, on go niesie tu z przodu.
No właśnie. Aha, jest ten pro... Jezus.
No no. <laughs> No nie wiem, nie wiem. Nie, czy to wygląda na dziewczynkę? Nie nam to oceniać może. Jak się identyfikuje Bambik?
To chyba sprawdzę teraz.
Chyba tak.
Powtarzaj za mną. Na siły nieba i ziemi.
Na siły nieba i ziemi.
On sobie...
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Nadaję ci imię, powiedz je. I uznaję za córkę.
Nadaję ci imię Dea.
Nie było jakichś lepszych imion?
Uznaję za córkę.
Dea to mi się z Breaking Bad kojarzy.
Mi się kojarzy z tą taką, z taką wyliczanką N D U.
Dobrze, a teraz zakop ciało.
Ale zobacz, Bambik usnął.
Eee.
Spokojnie, jak podrośnie na Wiedźmina go przerobimy.
I co teraz?
Teraz będzie trzeba poczekać. Czy się przemieni w dobrego ducha.
Matko święta, to jest przerażające.
Co teraz?
Kiedy minie doba, Dea powinna zamienić się w kłobuka. Zostanę tu i poczekam. Ty wracaj do siebie.
Zaczekam z tobą.
Nie ma mowy.
Ale to moje dziecko. To ja jestem za to wszystko odpowiedzialny.
Czas na rodzicielskie odruchy już minął. Poza tym nic więcej nie możesz zrobić.
Ale...
Żadnych ale. Teraz została już tylko wiedźmińska robota. Muszę tu poczekać dobę, aż poroniec zamieni się w kłobuka. Idź do domu i postaraj się nie upić do nieprzytomności.
<laughs> No to, to chyba najcięższe wyzwanie dla barona. Dobra, to to co? Czekamy dobę teraz.
Okej, to sobie przemedytujemy, rozumiem.
Wiesz co? Poczekajmy sobie do rana, a potem jeszcze raz, o. No i co teraz się stanie? Już minęła ponad doba. Wezwij kobułka. Aha, to on teraz będzie dopiero czekał dobę.
Aha.
No to nieźle. Ja tu już za ciebie poczekałem. Halo, Geralt.
Mhm. Chyba <laughs> nie musiałeś.
Aha, do północy. No dobra, to fajnie, że czekałem do dnia.
Wzywam cię mocą krwi i zaklinam imieniem. Przybądź na moje wezwanie, Dea,
No, jakiś chłopek chodzi. My tu jakieś straszne czary odprawiamy.
Jezus.
i wskaż mi drogę do swoich krewnych.
Dobra, i
No way, będziemy... Naprawdę?
Dea jest teraz naszym ziomkiem i nam pomoże.
No way.
Może jakiegoś kwiatka wybatorzymy dla rozrywki? Chętnie, byle jutro.
Weźmiemy sobie jeszcze tutaj wzmocnienia.
Absolutnie wygląda to przerażająco.
No, ale słuchaj, ważne, że działa.
Ratujcie!
Och.
No też bym tak krzyczała <laughs> z pewnością.
Chłopi się trochę boją go, ale...
<laughs> Dziwisz się? Lata jakiś, nie wiem.
No, nie wiem, chyba gorsze tutaj rzeczy widzieli.
Dzieciak z językiem na wierzchu. <laughs>
Matuś!
Ha, ale jakiś wolny jesteś gościu.
Dajcie żyć!
<laughs> Się z, za głowę złapał, jak ją zobaczył.
To, malam sram to. Będę chciał
Co?
Nie wiem, czy było to słychać, ale chłop tam bardzo chciał jakąś chłopkę
O Jezus.
wychędożyć. O! To pielce.
Co? Zabija nam ducha? Nie.
Nie, ale my chyba...
A nie, musimy go? Tam duch nam ucieka, halo.
Dobra, jak jest okazja, to powalczmy trochę. No, serio?
Dla mnie to jest intrygujące, że przy obok takich wsiach były takie właśnie utopce i tak dalej, zaraz umrzesz. Albo nie, I hope.
Nie no, co ty.
Ale generalnie trochę mnie to intryguje, nie? Że tak.
No, po to Wiedźminów trzeba było wzywać. Chociaż utopce to chyba chłopi dawali radę.
W ogóle w książce jest jakiekolwiek nawiązanie do tej całej sytuacji z tym naszym dobrym duchem, czy w ogóle nie ma?
Mm, gra się dzieje po zakończeniu książki.
A, mówiłeś.
Czyli kończy się historia z gry i...
Dobra, okej.
Znaczy z książki i... Wtedy zaczyna się gra.
Mm, lawendy to tam raczej nie trzymali, ale może warto się tu rozejrzeć.
No, wiejskie zapachy, Geralt.
Okay.
Tutaj jakiś konik był.
Bransoletka. Któraś z nich musiała ją upuścić.
Mm.
Tu jakieś ubranka, proszę bardzo.
Ubrania?
Striptease był robiony.
Czyżby się tu przebrały?
A tego już nie mogę kliknąć. Hmm. Ktoś tu pomoże? Może gospodarz tej chałupy?
Mm. Z pewnością chyba się wyprowadził.
Nie wiem, to chałupa zawalona.
<laughs>
Dobra, Dea, prowadź dalej, no bo tu już nie mogę nic kliknąć.
No weź tam dalej, do środka, tam po lewo, no.
Tutaj?
Tam.
No to jest wyjście.
Aha. Eee.
No powinienem chyba...
Ubrania? Czyżby się tu przebrały?
Dobra, to idź tam dalej.
No tak, no to...
Hmm, Chyba coś przy ok.
No tu jeszcze tyś... O, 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 i było, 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 było. Tylko muszę odpowiednio stanąć.
Mhm. No o.
Teraz.
Podkowa? Smolarzy na pewno nie byłoby stać na konia.
Czytałem smolasty.
Obie to były.
<laughs>
Znaczy, że idę dobrym tropem. Chyba chce mi pokazać coś jeszcze.
Yy, tam, dobra. W sumie to nie wiem, czy na koniu nie byłoby to lepiej za nim biec. Chociaż nie, ona trochę wolna. Co mi tu warczy?
Nie wiem, ale troszkę mogli jakoś tak przeinaczyć to, tego ducha, nie?
Tam jakieś potwory.
Tak, nie wiem, taką, wiesz, kulę może.
No, mogli, no ale...
Tak trochę to przerażająco <laughs> wygląda. W ogóle ten cały motyw jest przerażający.
Ale widzisz, tak to nie musieli nowego tego projektować, modelu.
<laughs> No tak.
Tylko sobie wzięli ten sam, dodali do niej jaskrawość. Przerobili go na biało-niebiesko.
No, czy kula byłaby ciężka? O matko, kolejne potwory.
No, nie wiem, chyba nie. Co to? Zgnilec! Dobra. Ze zgnilcami jest coś takiego, że
Co?
One wybuchają.
What?
I możemy sobie z nich pozbierać rzeczy. Tam jest kolejny. Oj, konik.
<gasps>
Dobra, Ardem.
Trupojady mają miłowanie. To i tak warto się temu przyjrzeć.
Zaraz Quena muszę rzucić, jak... Tamten zaczął krwawić w ogóle. Dobra, odsunąć się. Czy on zrani tego? Tak, zranił drugiego.
Chodźmy.
O, za mną.
Fuj.
Nie to chciałem zrobić akurat.
Ale ma paszczaka.
Ty, ile ich jest? Czy to jakieś gniazdo zgnilców?
Chyba tak. Trochę jak Wendigo się rozmnoży. <laughs>
Trochę tak. Pa, kolejny wychodzi. Mam nadzieję, że to już ostatni. Dobra, unik. I łoimy tu dziada. Chodź no tutaj bliżej, żeby łatwiej miał później was zlutować. No już chyba więcej nie wychodzi.
Powinienem zbadać to końskie truchło.
Dobra, zaraz badasz, Geralt, tylko najpierw lucik.
Paskudne.
Co my tu mamy? Kości już tu chwilę leżą.
To niezły opis, fajnie.
Nadgryzły siodło? Trupojady robią się coraz bardziej żarłoczne.
Jak to mówią, konia z kopytami by zjadły, ta?
Ślady wielkich szponów. Na pewno nie należały do trupojadów. Brakuje podkowy. Albo to zbieg okoliczności, albo to ten koń zgubił ją w starej smolarni. Oderwany łeb. To mogło zrobić tylko coś naprawdę silnego.
A to nie zgnilec?
Musiało je tu zaskoczyć jakieś potężne bydle. Mam nadzieję, że jakimś cudem przeżyły.
A, już pamiętam, co je tu zaskoczyło.
O.
Wygląda na to, że ślad się jeszcze nie urwał.
Wilkołak? Nie.
Nie, coś większego od wilkołaka.
Co ty gadasz?
I w nazwie podobnego do psa. No to zaraz się dowiemy z fabuły. Kolejne potwory. A to wilki akurat. Dobra. Chyba możemy wilki minąć.
No, też tak myślę.
Przebiegnijmy się. Wilcze siadło, yy, sadło. Znaczy.
Siadło.
Si- <laughs> siadło może mniej.
<laughs> Na pewno siadło. Nie.
Dobra. Ten akurat miał wściekliznę. Dobra.
Ale słabiutkie są.
No. No, no, no. I dawaj go Ardem. Nie gryź mnie.
Trochę dostałeś.
Ty przeżył. No, no, jednak nie przeżył. Się zdziwiłem, że cios koń...
Ja nie lubię tego zabijania zwierzątek takich ładnych, bo te brzydkie to to wiecie.
No, te brzydkie, ale...
Brzydkie to tam par sześć, ale takie ładne to tak...
Czasem trzeba niestety.
Mm.
Taka gra, no.
Nie, takie przykre. No.
I docieramy tutaj do chaty rybackiej. Złamane. O, proszę, dobra. Zabierzemy ci drabinę.
Rybacka chata?
O, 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 co?
Chyba chcę, żebym zbadał to miejsce.
Co tam się dzieje? Aha, okej. No dobrze.
<laughs> Wygląda jakby takiego dzieciaka miotłą lała.
No. No. Hmm. Nieźle.
A kto to?
Idźcie do drugiej izby.
Dobra, młody idzie ze mną, zostajesz Wiedźminem.
Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy.
Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona.
Nikogo tu nie było, panie.
Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około dwudziestu lat. Jej matka raczej szczupła, około czterdziestki. Widzieliście je?
To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo?
No się młody wygadałeś.
Uuu.
Macie kłopoty. Kogo widziałeś, mały?
Chcę pomóc tej kobiecie. Może jej grozić niebezpieczeństwo.
On nikogo nie widział, panie. Toż to dzieciak jeszcze. Coś mu się przywidziało.
Mhm.
Chcę wiedzieć, co mu się przywidziało. No mały, kogo widziałeś? Kto to był?
Tata przyprowadził w nocy tę panienkę od lekarstw. Bardzo się bała, mówiła o strasznym potworze i że musi gdzieś wrócić, ale nie wiem gdzie. I tata z mamą ją pocieszali i dali nowe ubranie, bo jej było potargane.
Zgadnij, mały, kto pójdzie do lasu.
<laughs> O nie.
Ścieżką z cukierków.
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją, czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie jej lepiej niż na Wrońcach u pana barona.
Czemu?
Bo... bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy.
To już wiemy.
Wszyscy o tym wiedzieli, ale... Nie, nikt palcem nie kiwnął.
Hmm. Czy to klikałem?
Co się stało z tą dziewczyną?
Nie wiem.
Nie.
Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Ta, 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 ta.
Nie wygląda...
Bo nim nie jestem.
Tamara na pewno... Chociaż pewnie wszędzie...
To omijamy. To było już, tak, tak,
Czemu?
Bo...
tak.
Co się stało z matką Tamary?
Yy, to było tak. Czekałem na nie w starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na dwa łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiło i ruszyliśmy w stronę rzeki. Nagle ni stąd, ni zowąd zerwał się wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
No, przeklęta była.
Dlaczego w ogóle im pomagałeś? Sporo ryzykowałeś.
Dług miałem wobec panienki Tamary. Ze trzy księżyce temu mój syn leżał w gorączce. Wszyscyśmy myśleli, że nie wyżyje.
O.
Tamara się o tym zwiedziała, przyniosła jedzenie i leki, bo u nas bieda
On się teraz taki gadatliwy zrobił przez to.
Mm.
aż piszczy. Co tu gadać? Uratowała mi chłopaka. Sam bym się pewnie nie ośmielił pomóc, ale żona mi rzekła. Nastał czas wojny i pogardy, czas ludzkiej niegodziwości. Wtedy mus nam za dobro dobrem odpłacać, a kto stoi bezczynnie, ten jakby złoczynił.
Ożeniłeś się z mądrą kobietą.
Oby tylko nie mnożyła, bo trafi na stos.
Szkoda tylko, że koniec końców i pani Anny uratować się nie dało.
No dobrze. Co było dalej?
Pociemniało jeszcze bardziej. Jakby kto zgasił wszystkie gwiazdy. W jednej chwili świerszcze ucichły. A w lesie jak coś nie ryknie. Zimne poty mnie zlały. Ani się obejrzałem, z puszczy wypadła bestia, wielka jak stodoła, rogata i ze ślepiami błyszczącymi jak rozżarzone węgle. Myślałem, że to już koniec. Bestia dopadła konia pani Anny i łeb mu urwała, a ją samą w las poniosła. Nasze konie, znaczy mój i panienki Tamary, się spłoszyły i pędziły na złamanie karku. Tylko dlategośmy uciekli. Tamara chciała wrócić po matkę. Szczęściem żona ją od tego odwiodła i przekonała, że sama nic nie zdziała.
Jakie znaki?
No, narysował ci te znaki, ale zapytajmy.
No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach od środka.
Wypalił? Tak jak się znakuje bydło?
No tak, tyle, że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem.
Ta, jeszcze jej klips na ucho zawiesił. No dobra, dzięki, dzięki. Wiem już wszystko.
Dzięki za pomoc.
Ta panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda?
No, nie sądzę, młoda.
Zrobię co w mojej mocy.
Przejdźmy do ważnych rzeczy. Czy macie coś tutaj dobrego? Perłę jakąś? Kolejną perłę. Butelkę wody. Więcej wody. A, piwsko wam zostawię, no. No już. Wędkę, żeby sobie ryby złowić. I myślę, że możemy stąd wychodzić.
Czyli tu kończy się nasza wspólna droga. Dziękuję ci, Dea. Odejdź w pokoju.
W szczególności Dea była ciekawym.
I mamy przy okazji szósty poziom. Myślę, że sobie poziom w następnym odcinku tutaj odblokujemy.
Tak.
Przejdźmy jeszcze tutaj, bo jeszcze na koniec odcinka chciałbym jedną skrzynkę tutaj zebrać.
Uuu, tam dwie są chyba skrzynki.
Widzicie, jaka jest schowana? Yy, nie, tam jest roślina, szakłak.
Mhm, okej, okej.
Dobra, i wspina się Geralt. Już starczy tej wody.
Uuu.
Uuu. No dobra, więc w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Udało nam się odczynić kobułka.
To był przerażający odcinek. <laughs>
Więc jeżeli podobał się odcinek, możecie zostawić łapkę w górę, zostawić subika, żeby być na bieżąco, nie przegapić kolejnych odcinków.
Tak.
Wpadajcie też do Justyny na Instagrama, link macie w opisie.
Zapraszam was.
I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.
Hejka.